Sprzedaje się raz. Naprawdę raz się sprzedaje. I nie ma już powrotu, już nie ma możliwości go odkręcenia. Jeśli będzie trudna sytuacja w szpitalu, to zawsze można pomyśleć o tym w ostateczności. Ale dzisiaj oddawanie tak dobrze zbudowanego, położonego obiektu w moim odczuciu jest błędem. I proszę do Wysokiej Rady Radnych, zwracam się, proszę Was, ażebyście to przemyśleli w trakcie podejmowania uchwały. Bo z jednej strony mamy w konsekwencji dalej projekty uchwał, które zobowiązują nas do wykupu, a potem podejmujemy uchwałę decydującą o tym, że ogłaszamy przetarg tak naprawdę w trybie ograniczonym, gdyż potencjalnym nabywcą tego obiektu będzie dotychczasowy dzierżawca.
Kończy się umowa dzierżawy, którą zawarł szpital jeszcze dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące czwartego roku i ta umowa była zawarta na piętnaście lat. Teraz mamy możliwość wykupienia tych nakładów, które zostały przez Freseniusa poczynione na to, żeby na tej działce wydzierżawionej od szpitala pobudować budynek, w którym działa sztuczna nerka i e, sprzedać tę nieruchomość na przetargu nieograniczonym e, temu podmiotowi, który będzie zainteresowany prowadzeniem tego typu działalności, czyli aby nie pozbawić mieszkańców Słupcy i powiatu słupeckiego, pacjentów e, tejże sztucznej nerki, możliwości dalszego leczenia w tym samym miejscu, e, chcemy sprzedać na tego typu działalność.
Pomysł sprzedaży czy wynajmu. Jest to tak potężna firma, która za dwa lub trzy, może pięć lat, kiedy będziemy nadal im to wynajmować, może im się nie spodobać to. Oni są w stanie wykupić dowolną działkę w, w, w mieście czy w powiecie, wybudować tam y, y, kolejną stację i wtedy zostaniemy z, z działką, nieruchomością, z którą nie będziemy wiedzieli, co zrobić i nie będzie nas stać na jej utrzymanie.
Wiemy, teraz się dowiadujemy, jaki to jest ważny problem, stacja dializ. Nie oszukujmy, co by się stało, jeżeli dzisiaj przegłosujemy tą dyskusję, którą tu dzisiaj prowadzimy. Czy nie lepiej odroczyć czy odsunąć na następną sesję, żeby jeszcze w komisjach przedyskutować całe problemy i dopiero podjąć uchwałę. Uważam, że tak by było, no, bo my się dzisiaj dowiadujemy dużo takich rzeczy, o których do tej pory w zasadzie nie wiedzieliśmy.
W przyszłym roku będziemy pisać kolejny wniosek na początku roku o pięć milionów, bo tyle premier może przyznać bez konsultacji tego na posiedzeniu rządu. To jest jakby bezpośrednio w jego kompetencjach. Mamy zapewnienia ze strony osób, które, przed którymi otwierają się drzwi w kancelarii prezesa Rady Ministrów, że taką pomoc uzyskamy. Ale Wkład własny w tym momencie to jest kolejnych kilkaset tysięcy, czy powiedzmy milion złotych. Te pieniądze musimy mieć i te pieniądze musimy mieć wpisane do projektu przyszłorocznego budżetu. Dlatego ponawiam apel o to, abyście Państwo wyrazili zgodę na to, żebyśmy tę nieruchomość od szpitala przejęli i w konsekwencji w, w zmianach budżetowych, które dzisiaj proponujemy, abyście Państwo wyrazili również zgodę na przeznaczenie pieniędzy niezbędnych do tego, żeby wykupić te nakłady, które według wartości księgowej pozostały. Oczywiście, że radny Kasprzyk może mieć zastrzeżenia, że nie dostał kompletu dokumentów, ale być może się mylę. Niemniej jednak od tego, aby tego, kwest- tego typu kwestie rozstrzygać drobiazgowe, jest jednak zarząd powiatu, a nie radny, nawet szef komisji budżetowej. Dziękuję bardzo.